Cześć, witajcie na kanale dogfabric. Dzisiejszy materiał będzie nieco inny. Obejrzymy sobie film z moich pierwszych zawodów z Kantem. Jest to część B, czyli posłuszeństwo, jeżeli chodzi o zawody IPO. No cóż, zapraszam. Zaczynamy! No tutaj jak widzicie, przygotowania, czekamy na znak sędziego, żeby się móc później odmeldować. No tutaj razem z Marcinem idziemy właśnie na odmeldowanie do sędziego. Znana, wyuczona formułka. Przewodnik Bogumił Skonieczka z psem Canto SKT melduje gotowość do pracy na posłuszeństwie. Uścisk dłoni. Teraz Marcin, osoba, której naprawdę bardzo wiele zawdzięczam. Naprawdę mega trzymajcie kciuki, żeby wrócił szybko do zdrowia. A tu z suczką Nikita. Bardzo fajna suczka, mega dobra. Największy wynik, najwyższy wynik na posłuszeństwie miasta zawodów wtedy. W jedynkach, no. I czekamy na podstawie na znak sędziego. Oczywiście, jako że pierwsze zawody, stres po prostu potężny. I kiedy się to skończy? W międzyczasie oczywiście druga osoba, która w parze wychodzi na posłuszeństwo, bo na posłuszeństwie wychodzimy na zawodach, jeżeli chodzi o IGP, w parach zawsze i tylko i wyłącznie na posłuszeństwie. Pozostałe dwie konkurencje, takie jak ślad i obrona, no już wychodzi się samodzielnie, no, zwłaszcza na obronę, no chyba z oczywistych powodów. No tymczasem tutaj czekam, czekam, czekam i stres mnie tak widzę, że <laughs> zjada. <laughs> I to sporo. Pies oczywiście tam na odłożeniu, gdzie nie widzicie, waruje i leży przez cały czas mojego występu. I bez pomocy przewodnika, czyli no, osoby, która startuje z psem. No i się zaczęło. Pierwsza prosta, 50 kroków. I w zasadzie na zawodach jedyne co zostaje, to tylko i wyłącznie liczenie kroków, <laughs> żeby układu gdzieś tam nie pomylić. No bo wiadomo, no każdy musi mieć równe szanse, no każdy musi zrobić na tych samych odcinkach te same ćwiczenia w takiej samej odległości, żeby no dało się porównać to wszystko uczciwie. No ten zwrot był troszeczkę taki, no chciałbym lepszy na pewno, no ale no wiadomo, no to były pierwsze zawody, teraz już jest dużo lepiej. Chociaż no rok czasu teraz nie trenowałem ze względu na kontuzję moją. Ale już jest ok.
Artroskopia stawu kolanowego nie należy do przyjemnych rzeczy, przyznam szczerze. Dobrze, druga prosta zaliczona, teraz trzecia, najkrótsza. I znowu zwrocik. No to taki ładny ten zwrocik był. Po 2 latach jestem zadowolony z niego. No z tego już trochę mniej. <laughs> Zatrzymanie. O, ale tak dynamicznie zrobiłem. <laughs> Żeby pies takie długie odcinki wytrzymał bez smyczy, bez ponawiania komend, musi być przede wszystkim bardzo dobrze zmotywowany do działania. To jest najważniejsza rzecz. Podobnie się to przekłada na posłuszeństwo takie codzienne, no, żeby pies zawsze wracał do Was na przywołanie, tak jak na zajęciach to uczymy, no, musi być do tego zmotywowany, no, musi mieć powód, dla którego do Was wraca. Poniekąd wszystko to, co dzieje się tutaj teraz na płycie, to co widzicie, to jest nic innego jak po prostu posłuszeństwo. Co prawda oczywiście na zajęciach no, osoby, które potrzebują psa po prostu, żeby na co dzień się słuchał, no to wiadomo, że tutaj na ultra precyzję jakąś nie ma takiego ciśnienia, żeby w ogóle robić jakieś super precyzyjne te ćwiczenia, no ale wiadomo, emocje są tak na dobrą sprawę kluczem do sukcesu i tu był błąd dosyć. To ćwiczenie nazywa się siad z marszu. No tutaj straciłem trochę punktów, bo Canto stwierdził, że zamiast siedzieć, to lepiej się położyć. Tak więc niestety tak to na zawodach bywa. Gdzie w treningach nigdy mi się nie zdarzało, żeby on warował po siadzie sobie sam z siebie. No tutaj po prostu się zdarzyło, ale no takie są po prostu zawody i też trzeba mieć troszeczkę szczęścia do tego. Teraz waruj z marszu. No to waruj było ok, chociaż trochę tam <laughs> troszeczkę pomogłem, co sędzia chyba już nawet pisze. No i gdzieś tam jakiś punkcik odpadł minimalny. No ale i tak udało się zająć trzecie miejsce na tych zawodach, więc super. Stawka może nie była jakaś super wygórowana. Nie pamiętam, ile psów startowało wówczas. No ale trzecie miejsce udało się zająć. No zresztą dwa pierwsze miejsca, no to kolega Marcin wtedy zajął. Pierwsze miejsce zajął bodajże albo z Nikitą, albo z Wilsonem, bo zawsze na zawody jeździł z dwoma psami, z psem i z suczką. No i przeważnie tak było. Pierwsze dwa miejsca Marcin, gdzieś ja tam się plasowałem na jakimś trzecim, czwartym, nieraz piątym. Chyba na Słowacji siódme miałem. No ale to innym razem. O, i tutaj chodzenie przy nodze, no niestety się posypało. Canto się trochę za mocno nakręcił. <laughs> No i aporty, aporty.
Wyrzut. Ma się to machnięcie. <laughs> Na komendę pies leci do aportu, ciak, dobranie. I wykończenie. Ach, minimalnie dotknął, ale to trzymanie dobre było. I teraz dostawienie noga. Ano. Bardzo zawsze mi się podobało, że tą łapkę tak do góry wystawia w pozycji zasadniczej, czyli w momencie, kiedy stoimy, a pies siedzi przy lewej nodze, jest skoncentrowany. Chociaż nigdy go tego nie uczyłem, zawsze tak sam z siebie, jak miał dobre emocje, to zawsze tą łapkę tak wystawiał i to bardzo mi się u niego podobało. I teraz dokładnie taki sam aport z tą różnicą, że przez metrówkę, czyli tą przeszkodę, którą skaka w tej chwili. I znowu puść. Tak. Delikatnie. I znowu dostawienie. I teraz palisadkę. Czyli ta przeszkoda z tyłu, co jest. Tu z tego co pamiętam, chyba źle wyrzuciłem ten koziołek i musiałem poprawić ten wyrzut. A, no, odleciał w bok. Koziołkiem też trzeba umieć rzucić, żeby upadł tak, a nie inaczej, żeby gdzieś nie odleciał. Nie zawsze to wychodzi, zwłaszcza że takie wiatrzycho wtedy wiało. No to taki leciutki drewniany, jak on w powietrzu leci, to potrafi się skręcić na bok, przez co później inaczej upada, bo powinien tak w linii prostej upaść i wtedy się turla bezpośrednio do przodu. Jak gdzieś pod kątem upadnie, to no, odskakuje gdzieś i pies ma też trudniej dobrać tak na dobrą sprawę taki koziołek. O, dokładnie tak jak teraz poleciał. To jest dobrze. Przeszkoda. Aport. I pies już wykończy. Cyk. I znowu zabranie aportu. Puszczanie. Nie jest takie proste ćwiczenie wbrew pozorom, no bo jednak pies ma jakąś tam niby zabawkę często. No nieraz dzieje się tak, że pies lubi się bawić tym aportem na zawodach, więc to też musi być wszystko wytłumaczone. Spotykam się z opiniami, że psa do sportu to się robi just like that. No niestety tak nie jest. Troszkę wolno dosiadł, ale zawsze Canto ten zad miał taki dosyć sztywny. Za szybko chyba na piłkę z nim przeszedłem w treningach i to może być przyczyna, że bo jednak to jedzenie rozluźnia, jak uczy się tego zadu, żeby on był taki luźniejszy do tego ćwiczenia. Wtedy to lepiej wychodzi. Ale pozycja bardzo ładna. Przynajmniej ja jestem zadowolony. Tutaj czekamy na sędziego.
Tak gadam, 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 bo tak przez moment przestałem trochę film śledzić, ale z tego co kojarzę, teraz będzie wysyłanie naprzód, czyli pies w trakcie marszu biegnie do przodu na komendę. Tak? To dokładnie. Z komendę naprzód. I teraz jest waruj. No ale tutaj też parę punkcików poszło, bo jednak Kanto się trochę czaił do tego warowania. Chociaż to jest też duży dystans, czasem pies może nie słyszeć, zwłaszcza jak mocno wieje. Wracamy do psa. Równaj. Tak. I na odłożenie. Czyli teraz schodzi osoba, która w parze wychodziła na posłuszeństwo. Ona teraz wykonuje układ i w tej chwili mój pies leży cały układ tej osoby, z którą wychodziłem w parze, no w tym przypadku Marcina i Nikity. Tutaj miałem 80 chyba 6 punktów, o ile dobrze pamiętam. Jakoś tak. No. Materiał się skończył. Przyznam szczerze, ciężko się <laughs> komentuje swoje własne zawody. <laughs> Nie mówię, że lepiej czyjeś, ale no tak na dobrą sprawę, no tak na swoje jakieś tam pierwsze zawody z Kantem, nie mówię o jakichś tam poprzednich startach jeszcze z Mantą, no to kupę lat temu było, ale to też zupełnie, zupełnie, zupełnie inne zawody, zupełnie inne egzaminy. Natomiast no, z Kantem pierwsze zawody, pierwsze koty za płoty, trzecie miejsce udało się zdobyć, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony po dziś dzień. Zresztą nie mogę narzekać na wyniki Kanta, no, sprawdza się naprawdę świetnie, zawsze jest coś do dopracowania. No i co? Jeżeli byście chcieli się czegoś jeszcze dowiedzieć na temat mojego psa, czy w ogóle startów, czy w ogóle szkolenia, no to co? Zapraszam do kontaktu, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co o tym sądzicie. No i tyle. Do zobaczenia na zajęciach. Cześć!